Z was jebane. Trochę przyjaźnie, wszystko to fikcje. Patrzyliście mnie, kurwa, fujazy. Karma wraca. Teraz mam na was wyjebane. Wy skurwysyny, wasza zasrana kara. Szpanie po kątach. Nie warto tracić czasu na wasze gierki. Nienawidzę was, tak po prostu nie jestem ironiczny. Zdrada jest jak kij w dupie, bo zawsze go czusz. Podstawiasz nóż, a uśmiechasz się fałszywie. Przyjaźń chuja warta, kiedy to wreszcie zrozumiecie. Zdradziliście mnie, to wasze przeklęte przeznaczenie. Karma wraca, szpony z was jebane. Narkotyki po kątach, a ja patrzę na was pogardą. Wy skurwysyny, czas was znajdzie, wtedy to wreszcie ogarniecie. Trochę przyjaźnie, wszystko to fikcje. Patrzyliście mnie, kurwa, fujazy. Karma wraca. Teraz mam na was wyjebane. Wy skurwysyny, wasza zasrana kara. Szpanie po kątach. Teraz mam na was wyjebane. Wy skurwysyny, wasza zasrana kara. Szpanie po kątach. Nie warto tracić czasu na wasze gierki. Nienawidzę was, tak po prostu nie jestem ironiczny. Zdrada jest jak kij w dupie, bo zawsze go czusz. Podstawiasz nóż, a uśmiechasz się fałszywie. Przyjaźń chuja warta, kiedy to wreszcie zrozumiecie. Żadne przyjaźnie, wszystko to fikcje. Zdradziliście mnie, kurwa, chujazy. Karma wraca. Teraz mam na was wyjebane. Wy skurwysyny, wasza zasrana kara. Spanie po kątach. Nie warto tracić czasu na wasze gierki. Nienawidzę was, tak po prostu nie jestem ironiczny. Zdrada jest jak kij w dupie, bo zawsze go czusz. Odstawiasz nóż, a uśmiechasz się fałszywie. Przyjaźń chuja warta, kiedy to wreszcie zrozumiecie. Zdradziliście mnie, to wasze przeklęte przeznaczenie. Karma wraca, szpuny z was jebane, narkotyki po kątach, a ja patrzę na was pogardą. Wy skurwysyny, czas was znajdzie, wtedy to wreszcie ogarniecie.